Ci ludzie, którzy na początku na tym placu tutaj mnie oskarżyli i skazali, że oni nie chcą Polaka, nie chcą obcokrajowca, oni chcą księdza swojego, który będzie do nich mówił w dialekcie. Ja dialektu nie znam. Byli nawet u biskupa z burmistrzem na początku, jak biskup mnie tutaj nominował, taka była delegacja, że nie chcą obcokrajowca, nie chcą Polaka. I biskup mówi, no niestety, jak chcecie księży Włochów z Ligurii, którzy będą mówić dialektem, to wyślijcie swoich synów do seminariów, do naszego seminarium i wtedy będziecie mieli księdza. Wyślę wam wtedy księdza, który mówi w waszym języku. No tak, ale on dobrze po włosku nie mówi. A biskup im wtedy powiedział, no to trudno, będzie odprawiał mszę po łacinie i dla wszystkich będzie okej. Nie musi znać dobrze włoskiego.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum.